Pokazaliśmy młodzieży obiekty sportowe, zaprezentowaliśmy możliwości, proste badania, analizy składu ciała na Tanicie.
Uczęszczam do szkoły imienia Józefa Warszewicza w Pruszkowie na profil sportowy. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Mogliśmy zobaczyć między innymi siłownię, salę do różnego rodzaju ćwiczeń. Mieliśmy też przyjemność uczestniczyć w badaniach, gdzie zostały nam zbadane właśnie między innymi nasze dane odnośnie tkanki tłuszczowej, naszej wagi.